Hejka, witajcie. <clears throat> We wtorek po świętach. Święta, święta i po świętach i trzeba brać się, trzeba wracać do rzeczywistości. My tutaj właśnie będziemy teraz tworzyć makietę tajemniczego ogrodu. Tutaj mamy już przygotowane pudło z takimi różnościami, z których coś musimy wybrać i zrobić taki ten ogród. Z ogrodzeniem, z kwiatkami, z ławkami, z alejami i tak dalej, z altanami. Nie wiem, jak nam to wyjdzie. Będziemy pierwszy raz robić. Tutaj mamy dekturę taką, to zaraz sobie będziemy to jakoś rozplanować i coś będziemy tworzyć na tej dekturze. Także tak. A jak to święta, to wiadomo, nic nie było nagrywane, było właśnie rodzinnie. Wczoraj żeśmy byli w Lublinie. Nawet było wczoraj ładnie słonecznie, ale jakoś nie chciało mi się wyciągać aparatu do nagrywania, także nic nie nagrałam. A dzisiaj właśnie już jest wtorek, koniec lenistwa, trzeba brać się właśnie do roboty. Na jutro trzeba oddać tą pracę makiety i właśnie teraz już przystępujemy do roboty. Co dalej będziemy nagrywać, jeszcze nie mam pojęcia. Tak sobie pomyślałam, że może bym właśnie nagrała dla Was haul z lumpeksu. Chociaż tam jest niewiele tych rzeczy, ale bardzo fajne i tak sobie pomyślałam, że jeszcze może bym to nagrała. Ale do haulu z lumpeksu to trzeba by było się pomalować, a chwilowo to jestem właśnie taka jeszcze nieumalowana, ogarnięta, ale nieumalowana. Zrobiłam sobie tylko poranną pielęgnację i tyle. Dobra, ja tutaj muszę właśnie teraz pomyśleć, co tu zrobić, jak to rozplanować ten ogród i na pewno wspólnie zaraz go będziemy robić. Tam się maluje już płot, a ja tutaj będę tworzyć coś w rodzaju altany, jak mi oczywiście.
Tu.
Jezu, jeszcze to! <laughs> Ja już myślałam, że skończone.
Ja powiedziałem i ty i.
Ja powiedziałam i, a ty tu.
To się muszę tak robić.
Tu już ja rozciapkam trochę, okej, bo ty teraz wykorzystasz całą farbę.
Dobra.
Boże, a ja myślałam, że już koniec.
Ty myślałaś, że tu ty popatrzyłaś, o, dobra, tu nie.
No bo ja na to nie popatrzyłam.
<laughs> No, tylko na inne. Ej, dlaczego tu jest ciemniejsze?
Jak to ciemniejsze? No bo tak?
A, to te kwiatki przyczepiacie.
No, tak. Co?
Aha, ja idę wyciągnąć. A teraz chodź.
W realu nie da się zrobić niczego.
Ale nie patrzyłeś innych tego?
Nie, nie. Nie da się zrobić. Zgadnij czego. Pomyśl, czego się nie da zrobić w realu.
Nie wiem.
Zgadnij.
No nie wiem.
No myśl.
Nie zgadnę. Bo dużo rzeczy nie da się zrobić w realu.
Ale jedyna z walizką.
Nie da się wsadzić psa.
Skąd wiedziałeś?
No bo dopiero powiedziałeś.
Ale się da. W tej grze.
No bo jak wsadzisz w realu psa do walizki, to on się zaraz udusi.
A tu nie. Gdzie mój pies? Julka, ratuj mnie. Nie mam psa. No, ja chyba sobie nie...
Jest skończone. I to na resztkach farby.
Julka, ja chyba sobie... Julka, ja chyba nie skończyłem. Nie kupiłem psa. Popatrz.
Tadam!
I tak się tworzy właśnie makieta tajemniczego ogrodu. Także już kwiatki są przyklejane. I jakbyście nie wiedzieli, co macie zrobić ze starymi strojkami, co na przykład stawiacie sobie na cmentarz, albo macie takie domowe do wyrzucenia, to proponuję ich nie wyrzucać, oczywiście tylko tym, co mają dzieci. To proponuję nie wyrzucać tylko tych stroików, tylko jeżeli są takie w miarę czyste, to można je zabrać do domu. Oczywiście wyczyścić, uprać w domu, a potem świetną pomocą będą do tworzenia takich różnych prac plastycznych, albo technicznych, albo nawet tak jak tutaj w tym przypadku z języka polskiego, bo przecież makieta jest z języka polskiego. Także proponuję właśnie tego wszystkiego nie wyrzucać. I my teraz tak tutaj przyklejamy już te kwiatki i jeszcze zostaje tylko mur, wejście. No i oczywiście trzeba to tymi liśćmi obkleić, żeby było coś na zasadzie takiego zarośla, jak to właśnie zrobić te zarośla tajemniczego ogrodu. No i będzie na tyle. Tutaj właśnie suszą się mury obronne tajemniczego ogrodu, a ja idę zobaczyć, jak tam tworzy się informatyka na dole. I tak to się właśnie prezentuje mój wtorkowy dzień poświąteczny. Czyli jak zwykle wróciłam do rzeczywistości, do lekcji i tak dalej. I po wielkich bólach i trudach makieta wykonana i prezentuje się tak.
I tutaj jest furtka. Wchodzimy do tajemniczego ogrodu. O, tutaj o furtka jest. Ok. A teraz Julka ma do posprzątania kupy bałaganu. O. Tutaj też mogę Wam pokazać. I jeszcze tam. Także ma co robić dziewczyneczka teraz. Nie będzie jej się nudziło. I witajcie z mojego już centrum dowodzenia. Makieta prawie skończona, ale ja Wam to tak wszystko poskładam, żeby ta makieta była od razu, chyba mi się wydaje, w całości zrobiona. To Wam pokażę już, tak wiecie, makietę całą zrobioną, a nie tak nie będę, że trochę makiety, potem ja będę gadać i potem znowu makieta, to chyba tak nie. Ale teraz właśnie musiałam przerwać tą makietę, bo tutaj jeszcze z Mateuszem informatykę też trzeba zrobić. Jakiegoś gimpa, nie wiem o co chodzi, bo za mnie to raczej taki dość marny informatyk, także nie wiem, ale jakoś sobie może poradzimy i z tym gimpem. A teraz właśnie jestem w trakcie obiadu, bo już wszystkim się znudziło to świąteczne jedzenie i trzeba zrobić normalny obiad, więc już ziemniaki gotuję, buraki rozmrażam, bo wiecie, że ja mam takie swoje już przygotowane do zrobienia właśnie buraczków, także tutaj właśnie już rozmrażają mi się też buraczki. Kotlety schabowe są ubite, wiem, miałam jeść mniej schabu, ale no, znaczy mniej wieprzowiny, ale w sumie to ja bardziej robię obiad dla nich niż dla siebie, bo ja zjadłam trochę tego barszczu i powiem Wam, że jakoś mi się nie... A patrzę się tutaj, bo tutaj w oknie drogo samochody jeżdżą. I powiem Wam, że zjadłam jeszcze trochę tego żuru i jakoś niekoniecznie chce mi się jeść, ale no muszę zrobić im obiad, bo oni to raczej takiego, wiecie, resztek świątecznych to już całkiem nie będą jedli. I co jeszcze zrobiłam? Jeszcze sobie nastawiłam pralkę taką poświąteczną i ogólnie trzeba było też poświąteczne porządki zrobić. Jeszcze tam tylko trzeba parę kwiatków dokleić do tego, do tej makiety i co jeszcze? Parę kwiatków i jeszcze trzeba zrobić, a mur postawić, czyli ogrodzenie, ale to za chwilę. Tutaj zrobiłam sobie jeszcze też kawę w międzyczasie, miałam jeść ciastko, ale tak popatrzyłam się na to ciastko i powiem Wam szczerze, że mi się też już chciało iść tych ciastek też. I tak. A święta to tak jak Wam mówiłam, święta, święta i po świętach. Więcej tego krzyku o to szykowanie, aniżeli tych świąt. Także niedziela była tutaj na Siennicy, a poniedziałek był też i trochę w Lublinie, bo pojechałam na cmentarze, pojechałam do jednych dziadków, do drugich dziadków, bo jak już dziadki, to wiadomo, że trzeba wszystkich odwiedzić, a nie tylko jednych odwiedzić, a drugich nie. I no i u mamy też byłam oczywiście na cmentarzu i znowu jakiś śnieg polatuje, także trochę właśnie tak a propos jeszcze, to zmieniając temat, to rano się właśnie tutaj śnieg pojawił. A wczoraj dość silnie wiało, dzisiaj właśnie pojawił się śnieg i znowu widzę, że jakiś taki jakby śnieg, czy to nie śnieg, coś tam leci, ale to już dobra. I wcześniej to było właśnie wczoraj takie ładne słońce, także można było sobie pochodzić, chociaż za ciepło to też nie było.
A później właśnie wieczorem to coraz gorzej się robiło. Oni się trochę tam pobawili u właśnie mojej chrzestnej, pobawili się pod blokiem, mają taki fajny plac zabaw i taką siłownię, także pobawili się trochę na tym placu zabaw, trochę na tej siłowni i czas zleciał. Później żeśmy wrócili oczywiście do domu, no i do swoich obowiązków. A dzisiaj właśnie jeszcze te skrzynki, tak właśnie wystawały takie dwie, czy jedna ta duża koperta wystawała, nie ma tu nic, nie ma. Także dzisiaj właśnie przyszły jeszcze takie, o, nie wiem jak Wam pokazać, bo tutaj adres, tutaj drugi adres, także przyszły takie właśnie jeszcze dwie koperty i ta wystawała ze skrzynki, także dobrze, że zauważyłam, że coś ze skrzynki mi wystaje, to poszłam wyjąć, bo tak to by zamokło i zaraz sobie tutaj otworzymy. Ta mniejsza jest od Marty, czyli Lucesity 85, dobrze nie pamiętam nawet od kogo, to znaczy od Marty, a link na YouTubie to ma, ale to znaczy konto, nazwę na YouTubie ma Lucesita 85 czy 86 vlog, coś takiego. Także pierwsza jest właśnie od Marty, zaraz sobie tutaj otworzymy. Karteczka to tak jak właśnie ja mówię, że nawet i życzenia poświąteczne też są bardzo fajne. I tutaj Marta oprócz tego włożyła coś takiego, oprócz tej kartki. A gdzie jest kartka Marta? A jest. O, i kartka była takie jajeczko, bardzo fajne, bardzo ładne jajeczko, bardzo mi się podoba. Pisaneczka z tulipankami i oczywiście życzenia, ale to życzenia sobie przeczytam później, bo dość sporo widzę, że tutaj jest tych życzeń napisane. A oprócz tego wszystkiego to było do przyczepienia. Muszę sobie zrobić taki pokój YouTube'owy z tablicą YouTube'ową i będę miała właśnie do przyczepiania takiego czegoś. Tutaj nie wiem, czy będziecie dobrze widzieć, bo dość ciemno się już tutaj robi. A muszę tutaj być, bo telefon mi się rozładował, no i muszę być pod kontaktem, pod ładowaniem. Także jest taki zajączek na spinaczyku był. I była taka maseczka z Isany. To jest maseczka w płachcie. Kokos i granat, tak mi się wydaje, tak tutaj piszę, z Isany jest jedna. Druga jest taka podwójna z konopie. Maseczka kremowa, także też będziemy takie coś próbować.
I były też 3 herbatki.
I trzy herbatki były. O, takiej herbatki to ja nigdy nie piłam. Także mamy herbatkę żurawinową, dziką różę i malinę. I to było właśnie w jednej przesyłce. A teraz zaraz muszę sobie zobaczyć do tych moich buraków. Dobra, zapaliłam tutaj światło pod szafkami, może będzie trochę lepiej widać, bo to drugie to znowu będę tam prześwietlona, to też będzie źle. A w tej dużej już oglądamy od kogo ta duża, ale ta duża to mi się wydaje, że to jest właśnie od... Ale teraz sypię. No teraz to sypię, muszę Wam powiedzieć. A ta druga to jest chyba od Ani, czyli od Matki 3+. Tak mi się właśnie wydaje i zaraz zobaczymy.
Ulalala.
I tutaj też karteczka, takie tym razem jajeczka. Także ja też sobie wszystkie karteczki włożę gdzieś do jakiegoś pudełeczka. Tak, od Ani jest tutaj. I też sobie później przeczytam, bo też dość sporo napisała. Także ja te wszystkie kartki to sobie zachowam. Oczywiście włożę sobie do pudełka, zachowam na pamiątkę. Jakby kiedyś tam kanały się pokończyły, albo mój jakby się kiedyś skończył kanał, to będę miała fajną pamiątkę, że no w sumie tu mam nadzieję, że znajomości się nie skończą. Jak się kanał skończy, to mam nadzieję, że znajomości cały czas przetrwają. Także ja sobie te wszystkie karteczki zachowam na pamiątkę. I oprócz tego
To był też widać w tej paczce.
był taki spinaczyk, zajączek, bardzo fajny. Były 3 knopersy i czekolada. Czy to nie wiem, co to też jakiś, nie wiem, baton czy coś. Taki, coś takiego było. Także bardzo dziękujemy i Marcie, i Ani bardzo właśnie dziękujemy za miłą przesyłkę poświąteczną. Patrzę się, żeby mi ziemniaki nie wykipiały, bo z tym to ja też mam problem. Dobra, także właśnie dziękujemy bardzo serdecznie i Ani, i Marcie za miłe poświąteczne przesyłki. Ja teraz już skończę ten obiad i pewnie się jeszcze z Wami odezwę. Jeszcze chciałam ten haul lumpeksowy nagrać, ale nie wiem, czy mi wyjdzie, bo muszę zająć się też tym gimpem. A powiem Wam, że nie mam zielonego pojęcia, jak mam to zrobić. Dobra, także na razie tyle i do zobaczenia do potem. Ja tu składam dla Was wtorkowego vloga. No i oczywiście brakuje mi zakończenia, więc teraz dogrywam zakończenie. I żeby vlog nie był tak bez zakończenia, to ja tutaj przychodzę się właśnie z Wami pożegnać, bo żeby tak nie był zakończony vlog bez pożegnania. Także jeżeli Wam się podobał taki vlog, to tam zostawcie co trzeba, czyli tego kciuka. Jeżeli nas jeszcze oczywiście nie subskrybujecie, to bardzo serdecznie zapraszamy do subskrypcji naszego kanału i do dzwoneczka. Będzie nam bardzo miło. A teraz oczywiście życzymy Wam miłego wieczoru, bo vlog oczywiście pojawi się wieczorem, więc życzymy Wam miłego wieczoru. No a jeżeli będziecie oglądać go rano, no to oczywiście miłego dnia. I pozdrawiamy serdecznie. Do zobaczenia następnym razem. Pa!